Słuchajcie, witam was wszystkich. Zaraz będzie u mnie Łucja Marcinkowska, jest dziennikarką, ja jestem nominowana do Oscara. Także już przyszła. Czekajcie. Postawię was w takim miejscu, żeby na pewno nie widziała.
Dzień dobry! Cześć!
Bardziej tutaj.
Jestem u Ciebie po raz pierwszy w domu.
Słuchaj, no to jest moje mieszkanie, ja tak żyję.
To jest twój pokój, czy to jest jakieś twoje studyjko?
Cały dom.
Aha, no to oprowadź nas, jeśli możesz.
A więc witam was wszystkich <laughs> dzisiaj bardzo serdecznie.
O, nie wiedziałam, że mój program się nagrywa.
Witam was wszystkich bardzo serdecznie. Ja jestem Natalia Więzowska, zostałam nominowana w tym roku do Oscara, wcale nie mówiłam tego już. Witam was wszystkich. Jesteście w moim studiu, słuchajcie, to jest moje mieszkanie. Mogę was prosić?
Chwila, moment.
Ja nazywam się Natalia Więzowska.
Słuchaj, możemy zacząć oprowadzanie, bo moje miejsce na karcie jest trochę ograniczone.
Dobrze.
Co tutaj masz?
Green screen, słuchajcie. To na przykład jak nagrywam teledyski, to tutaj właśnie się ustawiam.
Twoja szafa?
To jest moja szafa. Tam trzymam majtki, skarpetki, tam spodnie. Jest kanapa, w której przyjmuję gości i tutaj zazwyczaj śpi facet od montażu. Facet od dźwięku. Najczęściej tutaj śpi, bo ponieważ jest bezdomny.
Dalej.
Stolik, bo wiadomo, w każdym domu gdzieś trzeba zjeść obiad. <laughs> Okej, idziemy dalej. Tutaj mamy <clears throat> resztę szafy. Tutaj trzymam bluzki, koszule, tutaj garnitury, a tutaj takie, wiecie, stroje na koncerty takie kontrowersyjne. Deska do prasowania tutaj mam. Żelazko wyciągam i kładę.
A tutaj palniki, rozumiem, tak?
Tutaj jest piecyk ogólnie. <laughs> To się pali, tutaj ogrzewa mieszkanie.
Mhm.
Lodówka <laughs> w każdym domu musi być. Tutaj wiadomo okno, bo
Jaki wspaniały zegar. Jest jakaś z nim związana historia może?
Tak, słuchajcie, to związane jest z moją rodziną, ponieważ moja rodzina cała była wyznawców Illuminati i po prostu jesteśmy z tego znani i to jest po dziadku. Po prostu, także to jest bardzo, Bardzo wartościowy zegar.
Bardzo ładne, bardzo ładne.
Dobrze, idźmy dalej. Piła to jest kula po prostu, bo ja tutaj też muszę czasem się zabawić, tak? Toaletka, to jest moja toaletka. Tutaj taki odświeżacz do powietrza, <laughs> bo czasami tutaj, jak wiecie, tak się mieszka w takim zamkniętym pomieszczeniu jeszcze z tym, z bezdomnym, to potrafi się zanieczyścić powietrze. Tutaj moja gitara, mogę wam coś zagrać. Ja pierdolę, jak ciężko.
Pochwal się. Mówisz, jakbyś pierwszy raz ją trzymała.
Po prostu z każdym dniem zaskakuje mnie coraz bardziej.
Wspaniale. Okej, co dalej? Proszę.
To jest reszta moich gitar. Kolekcjonuję gitarę, ponieważ gram na gitarze w zespole. I tu śpiewam. Z wszystkich moich nagrody z rozdania nagród. Najwięcej to jest z Oscara oczywiście, z Grammy, <clears throat> SK Music Awards. Tutaj taki.
Nickelodeon Awards. A tu masz kolejny zegar, bo chyba kolekcjonujesz też tak. Jakaś historia z tym zegarem kolejnym? Po co ci tyle zegarów w pokoju?
To jest akurat po mojej babci. Moja babcia zrobiła go ręcznie. No słuchajcie.
To wygląda jak ten, z płyty winylowej, jakby pięć sposobów na.
To jest z mojej babci.
A, faktycznie, taka faktura skóry, dobra. Możemy przejść do kolejnego pomieszczenia. Tutaj widać piękne dywany.
To jest takie pomieszczenie, gdzie w sumie wszystko się mieści. To jest głównie mój przedsionek. Przedsionek. Julia. Julia. Ucieka.
U.
Dlaczego ona ucieka? Julia. Dobrze, nie.
<clears throat> Nieważne, nie przejmujmy się nią.
Tutaj mam stanowisko do pracy, ponieważ ja.
Jaki nowoczesny sprzęt. Ile ty za niego dałaś? Serio, bardzo mi się podoba.
To nie jest informacja do tego filmiku, mogę ci powiedzieć po audycji.
Dobrze, dobrze.
<clears throat> No i słuchajcie.
Kolejna nagroda.
No słuchajcie, no.
Spicy.
Słuchajcie, tyle zarabiam. Tyle zarabiam. Większe od mojej głowy. Akurat nagroda za dzisiejszego Oscara, ponieważ dzisiaj wygrałam kolejnego Oscara.
Mhm.
Mam tak sobie żyję tutaj. Tutaj mam drukarkę, pianino kolejne. W ogóle mam tu bardzo dużo pianinek, bo ja też gram na klawiszach. Wiecie, ja ogólnie robię wszystko w tym zespole.
Fajnie.
Tutaj mam wszystkie dokumenty, takie dyplomy, wyróżnienia, laureaty, wszystko z konkursów takich, wiecie, trochę mniejszych, bo wiadomo, to nie zawsze.
Jest nagrody.
No, co tu jeszcze mogę powiedzieć? Tu sobie siedzę, jak mi się nudzi i sobie robię coś.
Pyk, pyk, pyk.
Pyk, pyk, pyk. Tutaj akurat nie z Nickelodeon, ale z Disney Channel dostałam. Tutaj sobie najczęściej siedzę i pyk, pyk, pyk robię, nie? W opisie dam wam nie dość, że mojego Patronite'a, to jeszcze dam wam link do mojego serwera, żebyście mogli odwiedzać mój serwer.
Minecrafta.
Słuchajcie, baterie, odbiorniki, projektor, no, adaptery, przewodniki, słuchaj, no. Tutaj kolejny obraz, to akurat jest zrobione z krwi mojej matki.
Ten kocik, co tutaj jest?
A ten kącik, no to kolejna gitara, mogę znowu wam coś zagrać, jeżeli chcecie, proszę minutkę. Słuchajcie. There's a fire starting in my heart, reaching. There's a fire starting in my heart, reaching a fever pitch is bringing me out the dark. Finally, I can see you crystal clear. Go ahead and sell me out and I wash you, babe. See how I leave every piece of you. Don't underestimate the thing that I would do. There's a fire starting in my heart, reaching a fever pitch is bringing me out the dark. The scars of your love remind me of us, they leave me breathless. Nie, moja autorska piosenka. To są zaproszenia na galę właśnie Oscarów.
Puszczę tak?
Na galę Oscarów. Obcojęzycznych oczywiście, bo ja nie śpiewam.
Klucze do śmietnika przy okazji.
Tak, klucze. Tak, nie, to akurat są do mojego BMki, tutaj do Ferrari, a tutaj do śmietnika właśnie. Tutaj się załatwiam.
A siku oddaję na, znaczy w sensie tutaj wiecie, dwójeczkę, a jedyneczkę to na dworze, ponieważ zaraz tam widać dwór.
Mhm.
Przedsionek w ogóle ja z niego nie korzystam, bo ja cały czas siedzę na chacie.
I tam się wychodzi na dwór właśnie. Mhm. Łazienki nie ma. Tam ma schowki na kolejne gitary i pianino.
Tak, bo ja mam tak bardzo dużo słów. Witajcie serdecznie. <laughs> No, a więc co? Żyję tutaj tak już od parunastu lat. Z Julią żyję trochę krócej, ponieważ Julia dopiero ostatnio znalazłam na śmietniku. Wtedy, kiedy właśnie matka wyrzuciła mnie z domu. To była dosyć smutna historia. Chociaż też mnie śmieszy mnie.
Już jest na naszym kanale, także damy wam adnotację tutaj w tym rogu.
<clears throat> Tak jest. Tak. No i co ja tu jeszcze mogę powiedzieć? Słuchajcie, śpiewam sobie, tworzę. Dlaczego komputer wygasł?
A może byłby nieużywany, dobra.
A, dobrze, bo już się wystraszyłam, że mój jedyny komputer po prostu wygasł. <clears throat>
Ale chyba to nie problem, żeby kupić sobie nowy przy twoich zarobkach.
Nie, słuchajcie, tylko że ja mam po prostu inne priorytety, ja pomagam innym osobom. Ja jestem ogólnie osobą, która przeznacza wszystkie moje zarobione pieniądze z Oscara, Grammy, SK Music Awards, Nickelodeon Awards, wszystko po prostu przeznaczam na cele charytatywne. Czy masz jeszcze jakieś pytania do mnie?
Mówiłaś, że mieszkasz tu od kilkunastu lat, tak?
Tak.
Ale z tym myciem nie czuć aż tak od ciebie. Czuć trochę. Czy myjesz się w jakichś przytułkach, czy po prostu jak deszcz?
To wygląda tak, że kiedy jeżdżę w trasy koncertowe, najczęściej dostaję pobyt w hotelu i tam korzystam, bo no tak po prostu teraz jak byłam na Oscarach, to właśnie się umyłam, no to dlatego tak mniej czuć.
Kojarzysz takie tiny house? Tak. Czy identyfikujesz swój dom z tiny house?
Absolutnie nie. Uważam, że tiny houses są po prostu dla biedaków, tak? Bo oni zawsze tam, jak oglądam te programy, że
Live big in the tiny house.
mały dom, duże możliwości, tak to było przetłumaczone. <clears throat> Słuchajcie, to właśnie oni zawsze mu podawali powód, dlaczego to było właśnie, że nie mają pieniędzy na duży dom, mają dzieciaka, którego no, nie stać ich, żeby go utrzymać w dużym domu. A ja naprawdę mam bardzo dużo pieniędzy. To nie jest tak, że jestem biedna. Zapomniałam wam czegoś pokazać. Poczekajcie. To jest flex. To ja mogę wam powiedzieć też trochę o tym flexie, bo to też jest ciekawa historia. Ponieważ kiedy byłam jeszcze młoda i głupia, zapisałam się słuchajcie, do technikum drzewnego. Słuchajcie, to był najgorszy wybór mojego życia, no ale flex został.
Wspaniałe.
Słuchajcie, to jest moja autorska piosenka. Możecie <clears throat> wejść, wtedy napisałam ją pod kryptonimem Adele. Możecie wejść i to będzie Rolling in the Deep. Także później Grammy 2016.
Okej. A dlaczego zrezygnowałaś z tego technikum? Zrezygnowałaś, czy może skończyłaś, ale jednak postanowiłaś zmienić kierunek? Jak to wyglądało?
Wyrzucili mnie. Słuchajcie, po prostu <clears throat> była taka jedna dziewczyna w klasie, która na początku gnębiła mnie, potem gnębiła moją mamę, a potem jak już wydawało się, że wszystko jest okej, po prostu zrobiła coś. Nie mogę wam powiedzieć, co to było. Dobra, jest na plotku już. Także możecie poszukać. Sama wysłała mi ten artykuł. Puściłam i taki, że się dziewczyna już mnie ogarnęła potem.
Wpierdolenie tej dziewczynie. Zostałaś wyrzucona, tak?
Tak.
O, Natalii Więzowskiej. Tak, to jest ta, która sra po kątach. Ja się z tobą żegnam.
Super. <clears throat> Bardzo bym chciała wam wszystkim podziękować za to, co dla mnie robicie. Naprawdę to jest wspaniałe. Za to, że mogę co roku dostawać nagrodę. Każdą nagrodę, jaką tylko sobie wymarzę, po prostu mam. Tak. I to przez to, że po prostu, wiecie, oglądacie, mam wyświetlenie, mam pieniążki, mogę sponsorować <laughs> tej nagrody. Tak. <clears throat> No, że po prostu jesteście przy mnie i to mnie motywuje do działania i wtedy piszę dobre piosenki i tak oczywiście. No, a więc to by było na tyle.
Okej, dzięki.
Pa!
I do widzenia.
Pa.